Siema, z tej strony Żółty, a w dzisiejszym odcinku serii Zza Winkla przedstawię wam nowo dodany czołg premium, który nazywa się T L jeden L P G, a że L, L P C, w sumie do L P G dużo tutaj nie brakuje. Słuchajcie, jest to nowy dodany czołg premium, który ma kuźwa głośniki, ma w ogóle całą perkusję, ma tu wszystko na, <laughs> na swojej wieży, gitarę, dyskorolki, Dove Spring. Ej, powiem wam, że znaczy te głośniki to wygląda badziewnie <laughs> trochę, chociaż to wiadomo jest nawiązanie do e, kapeli rockowej, która jak to się tam nawet nazywa, nawet nie wiem, Offers, no w sumie jest napisane na boku czołgu. Mamy e, w dodatku z tym czołgiem, mamy tam chyba siedem dni konta premium, mamy jakieś tam benefity za łącznie sto sześćdziesiąt złotych. No i parametry tego czołgu wyglądają właśnie następująco. Mamy tak, kaliber dziewięćdziesiąt milimetrów, szybkostrzelność sześć osiemdziesiąt dwa, penetrację tutaj widzicie dwieście osiem, no jest to dość mało, aczkolwiek gold dwieście osiemdziesiąt naprawdę bardzo fajnie. No dwieście osiemdziesiąt uszkodzeń, więc to naprawdę lepiej, aniżeli na przykład taki Patton K R, który średnio zadaje dwieście czterdzieści, ale to w ogóle chyba nie ma co porównywać tych dwóch pojazdów. Rozrzut zero trzydzieści osiem, dwa trzy czas celowania i dziewięć stopni depresji działa, elewacji dziewiętnaście. No ale jak grać takim pojazdem, skoro mamy właśnie dziewięć stopni opuszczenia armaty? No chyba to jest łatwe do wytłumaczenia. Trzeba grać na pancerz wieży, który ma no, sto siedemdziesiąt siedem, ale jest pod takim kątem, ma to swoje jarzmo jak najbardziej i myślę, że ta wieża będzie coś tam odbijała. Oczywiście nie grałem jeszcze tym pojazdem, to jest moja, moje takie pierwsze wrażenia. Po prostu czytam, jak tu jest napisane. Wydaje mi się, że pancerz będzie coś odbijać, no wiadomo, garnek to pewnie będzie wpuszczać niemiłosiernie wszystko. Pancerz kadłuba, no cóż, przód może rzeczywiście coś odbijać, bo to jest osiemdziesiąt osiem pod naprawdę bardzo fajnym kątem. No dolna płyta jak to dolna płyta. Side scrapa nie ma co tym robić, bo to jest czołg średni. I właśnie, że to jest czołg średni, no to zobaczmy jego mobilność. Prawie trzydzieści siedem ton, sześćset sześćdziesiąt pięć moc silnika, aczkolwiek z tego co wiem, e, powinno być sześćset sześćdziesiąt sześć, e, moc silnika. Jakieś, nie wiem, nawiązanie do Ave Szatan czy coś tam tego typu rzeczy. pięćdziesiąt na godzinę do przodu, dwadzieścia do tyłu i prawie pięćdziesiąt stopni, e, prędkość obrotu. No maskowanie nie jest zbyt, e, rewelacyjne, jest ok, nie ma co tutaj narzekać, chociaż kolorystycznie naprawdę ten czołg wygląda spoko, a w ogóle wygląd mu można coś tutaj zmienić. O, można mu dać zwykły kamuflaż, a to ciekawe, to, to nawet o tym nie wiedziałem, ale osobiście wolę ten, e, Pretty Fly się nazywa, e, ów kamuflaż, mi się nawet tak podoba. No nie jest to zbyt, zbyt wotowe, ale nawet jako tako wygląda. E, uzupełnijmy sobie tutaj wszystkie rzeczy, dajmy sobie <clears throat> dwa haeki, tak dwadzieścia dwa, może troszeczkę więcej, trzydzieści dwa i trzydzieści golda. E, dajmy sobie mały zestaw, małą apteczkę, nie, nie, nie. Tak, tak i dajmy sobie gaśnicę, może nie, dajmy skrzynkę coli. E, jestem ciekaw, jak najlepiej będzie się, e, grało tym pojazdem. Moduły, jeżeli o to chodzi, to ja myślę, że na pewno...
Eee, zawsze zapominam na medy, co jest lepsze, czy czas, czas celowania, czy stabilizator. Eee, mniejsza, na razie damy wentę. A dajmy sobie jeszcze dosyłacz i zaraz ten trzeci moduł. W ogóle taka ciekawostka, nie dość, że załoga e, to jest oczywiście kapela rockowa, to dodatkowo mają oni, jak tutaj widzicie, o, to jest kompania braci, mają taki znak, Ave Szatan, czy jak to tam nazwać, nie wiem jak to <laughs> dokładnie nazwać sobie, żarciki takie robię. Eee, I dajmy temu oczywiście szósty zmysł eee, i trzeci perk to ja myślę, że naprawa. To jeżeli chodzi o tego załoganta, tutaj dajmy naprawę i dajmy jakiś inny perk, na przykład, no czemu nie strzał z biodra. A jemu dajmy na przykład też naprawę, każdemu będę dawać naprawę i dajmy na to gładka jazda na pewno. A ostatniemu Koporo Morse, nie, nie znam w ogóle tej kapeli, ani nic tego typu, po prostu czołg premium mi się podoba, więc jeżeli coś tutaj e, <laughs> źle wymawiam, no to wybaczcie. Dajmy bezpieczne magazynowanie, wydaje mi się, że to będzie dobry perk. A jako dyrektywy damy mu e, doświadczenie z... jak to było? No po prostu, żeby się tak nie palił czołg i dajmy na to stabilizator pionowy, tak. Stabilizator pionowy. No i co, pierwsza bitewka, e, nie ma żadnych, widzicie, statystyk nawet tutaj nie ma, dopiero co czołg kupiony, więc lecimy do bitwy. Zobaczymy, <clears throat> jak to tam wyjdzie. E, czy dużo czołgów w ogóle jest na randomkach tego typu. A, ósemki, ósemki jest klasztor, u nas jest jeden ten T L jeden L P G, u nich też. O, no dobra nazwa czołgu, L P G, no co, co za, co za problem. Koleś już sobie jego wygląd zmienił. Ja bym go zostawił taki, jaki jest. Fajnie wygląda, czyli fajnie, no w ogóle nie wotowo, ale te deskorolki, tutaj ta kapela cała, można powiedzieć, to wszystko, te głośniki. To tutaj zawsze w tych amerykańskich czołgach fajne było e, właśnie ten, nie wizjer, tylko to światełko, nie wiem, oko cyklopa ja to zawsze nazywałem. E, a tutaj mamy taki fajny właśnie głośnik albo subwoofer, w sumie nie znam się na tym za bardzo. Polecimy sobie na... Myślę, że na prawo pojedziemy, jest T trzydzieści dwa i V K jedynie. Czołgi, które są dość łatwo przebijalne. Oczywiście no T trzydzieści dwa, jeżeli wychyli wieżę, to dość ciężej. Ale zobaczmy. No czołg się rusza fajnie. Przeładowanie sześć przecinek dziewięć hehe sekundy. No i się rusza. trzydzieści osiem, czterdzieści na godzinę. Nie jest to poziom A M X-a C D C, wiadomo, no ale to nie ma co porównywać tych dwóch pojazdów, ale fajnie sobie jeździ. Pojadę sobie na dół. E, tam jest pewien fajny wrak na linii D jeden i sprawdzimy, czy wieża rzeczywiście coś jest w stanie odbić. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Są trzy artylerie niestety, ale poza tym są siódemeczki. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jeżeli czołgi tutaj rzeczywiście pojadą, to będzie fajno. Jeżeli nie, no to tam już jest T L jeden L P G u nich. U nas też czołgi jadą. Dobra. Mamy tutaj ten wrak, nie ten, ten. I zobaczmy, czy coś tutaj będzie można zadziałać. Czy ktoś tutaj w ogóle przyjedzie? Zacznijmy od tego.
Może lepiej by było na tamten wrak w sumie. Tylko nie wiem, czy ja jeszcze zdążę. Tamten się tam ustawił, ja się ustawię tutaj. No i niech się wychylają. No. No. Nikt się nie wychyla? To jedziemy do przodu w takim razie. Nie ma co na nich czekać. O, panterka. Uuu, weszło za trzysta osiem, proszę. Nie spodziewałem się. Ciekaw jestem, jaka jest prędkość wylotowa pocisku kumulacyjnego, bo albo mi się wydawało, albo dość szybko leciał. Fałka się ode mnie odbiła. Myślę, że to bardziej fartownie się odbiła, aniżeli e, gdzieś jakoś... Fałka stokowa to w ogóle nie ma co kompletnie o tym gadać. Ale jedzie na mnie. Nie jedzie jednak. Jest zero do trzech. Fałka strzeliła. Ej, powiem wam, że ten damage dwieście osiemdziesiąt, pomimo że to jest tylko czterdzieści H P różnicy na czołgach średnich, to naprawdę fajno. Naprawdę fajno. <laughs> To już mi się podoba. Panterka tutaj patrzy. Czy fałka... O, przebiła mnie z A P C R-a. Tylko gdzie? A nie widzę gdzie. Nie widziałem gdzie. Gdzieś, gdzieś w wieży. W jarzmo mnie przebiła, o dziwo. Dobra, jedna arta strzeliła. Druga arta strzeliła, czyli widzę, że będzie to samo co na Erlim, że wszyscy chcą nowy czołg zniszczyć. Chodź, chodź, fałeczko, dobra. O, przebił mnie, proszę. Czy zabiją tą fałeczkę, zanim mnie zabiją? Dobra. No trzy do ośmiu, nie powiedziałbym, że to jest dobra bitwa. tysiąc pięćset damage'a jak na razie. Artyleria mnie tutaj dość mocno poharatała, bo ponad czterysta H P mi zdjęła. Najlepiej będzie wracać na bazę, bo tam pięćdziesiąt T P już jest gwałcony przez nich. E B R i T czterdzieści cztery. Niektórzy mogą mieć pretensje o to, że walę tylko z Golda, jestem praktycznie top tierem. Wali mnie to <laughs> naprawdę. Jak chcę, to sobie gram z Golda i tyle. Mi się po prostu gra lepiej na amunicji, z którą jestem prawie że pewien, że będę przebijać. Pomimo że wiem, że P P K-ami też da się przebijać, ale no, tak sobie postanowiłem. O. Dobra, setka na szczęście wykończyła go. T czterdzieści cztery. No, mówiłem coś o przebijaniu w sumie, nie? <laughs> Koleś chce mnie specjalnie tu trafić. Dobra, dostał za sto dwadzieścia jeden. No tak, no w gąsienicy wiadomo jak to e, wygląda z gąsienicami, z pociskami kumulacyjnymi. Trochę zdupiłem ten strzał. Mógłbym go lepiej przycelować, bo weszło po prostu w gąsienicę. T siedemdziesiąt jeden chyba się wyładował, chociaż nie wiem, który to jest ten z magazynkiem, a który bez. Nigdy ich nie rozpoznaję. Challenger, który jest tutaj. Ej, te pociski kumulacyjne coś, coś naprawdę szybko lecą. Albo mi się po prostu jakoś wyda-, wydaje strasznie. Czy tutaj wyjedzie ten lajcik?
Nie, chociaż coś go tutaj korci, coś go swędzi, coś go swędzi trochę. T czterdzieści cztery. Właśnie, zapomniałbym w ogóle wspomnieć o tym, że punkty H P tego pojazdu to jest bardzo dobra jego strona. Mamy aż tysiąc punkt, tysiąc czterysta punktów, więc naprawdę spoko. Teraz żałuję, że nie mam takiej lornetki na przykład do wykrycia tego lajcika cholernego. No ale nic nie zrobię. Ja myślę, że na razie jedyne co mogę zrobić, to podjechać od dołu. Chyba że ten lajcik tutaj się wychyli. Chyba nie jednak. Chociaż... Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Wiedziałem, że go świerzbi. Wiedziałem, ale go świerzbiło tam. Dobra, lecimy na Challengera i T cztery cztery. Byleby mnie jeszcze Arta tutaj nie zdjęła. Lajcik zjechał na szczęście. No bitwa nie wydaje mi się, żeby była wygrana. Został Challenger, którego co prawda... Oj, T cztery cztery. Zobaczymy, może pancerz... Oj, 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 wieży. Oj, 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 to był fatalny strzał. Ale zobaczymy, czy coś będę wieżą odbijać. Hop. O, odbiłem coś. Coś tam odbiłem. Czy on wykończy te... Dobrze, wykończył. Teraz największym zagrożeniem jest w sumie artyleria, mi się wydaje, bo ona ma chyba tutaj nawet przestrzał. Zależy, gdzie stoi tak naprawdę. Lecz G W... O, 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 właśnie, o właśnie. Mm. Jest L C, jest L C, jest L C, jest E L C, który chyba niestety, niestety naszego grubego P L wykończy. O, <laughs> malutki, o, malutki, kto tu nie wozi gaśnicy? Oprócz mnie rzecz jasna. <laughs> Dostał za swoje pięknie. Jest I S! Uciekać! Uciekać, uciekać. Uciekać, uciekać. Niestety, ale L C się cały nie spalił. Aczkolwiek fajnie by było, jeżeli by ten, e, ta setka wykończyła tego L C K. Tu I S mi się wydaje, że będzie wyjeżdżać. Chociaż, oj, oj, oj. Mam spota, nie wiem skąd. Oj, oj, oj. O nie! Dobra, to nic. I S się odbił, G W Panther mnie trafił. W ogóle dźwięki załogi są fajne. Naprawdę są fajne. Okej. Aj, no przebił mnie z P P K, ale trzy tysiące sześćset obrażeń. Ej, podoba mi się ten czołg. Naprawdę mi się on podoba. Trzy fragi, no to wiecie, możecie powiedzieć też, że pierwsza bitwa to nie wiem, szczęście początkującego czołgu czy coś tego typu, ale naprawdę fajnie się tym strzela. Ten damage dwieście osiemdziesiąt z tą penetracją również dwieście osiemdziesiąt na goldzie rzecz jasna.
Podoba mi się ten czołg. Trzeciej klasy co prawda dostałem tylko, no ale... O, setka również bardzo ładnie zagrała. Powiem wam, że jestem mile zaskoczony. Myślałem, że to będzie coś pokroju jakiegoś krapa, coś właśnie pokroju, no nie wiem, jakiegoś meda lipnego, ale swoje potrafi odbić, jak widzieliście. Postrzelać również. Naprawdę ten damage z tą penetracją na goldzie. Podoba mi się. Nie będę wam go oczywiście polecać, bo, bo zagrałem tylko jedną bitwę, ale takie pierwsze wrażenia odnośnie tego czołgu naprawdę pozytywne i wręcz wydaje mi się, że nie są to stracone pieniądze w błoto. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie się biło na dziesiątych tierach, bo czołg ma oczywiście losowania również na dziesiątki, ale na ósemkach bardzo fajnie. Eee, tak więc w skrócie podoba mi się, pierwsze wrażenia są naprawdę bardzo pozytywne, jeżeli chodzi o ten czołg. Eee, I co wam mogę powiedzieć? Czy polecam, czy nie, to myślę, że będziecie musieli obejrzeć trochę więcej filmików, albo yy, znaczy innych youtuberów chociażby na przykład, którzy się bardziej wypowiedzą, albo ja w następnym odcinku Zza Winkla, jeżeli rozegram nim tam powiedzmy dwadzieścia czy tam trzydzieści parę bitew, to bym się e, bardziej o nim rozwodził, aniżeli teraz. Lecz mówię, pierwsze wrażenia jak najbardziej pozytywne. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami i do usłyszenia w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!